Witam serdecznie. Mam na imię siostra Elżbieta, jestem misjonarką z Boliwii. Służę dla Kościoła, dla Pana Boga od czterech lat w mieście Oruro razem z moją współsiostrą, siostrą Joanną Olszewską. Dzisiaj chciałabym trochę powiedzieć o Kościele w Oruro. Tak o całej Boliwii może nie, dlatego że no każda miejscowość, każde miasto, każdy region ma swoje zwyczaje, swoje tradycje. Powiem o mieście Oruro, o diecezji Oruro. Więc diecezja Oruro jest dosyć duża, mówią, że to jest jedna trzecia Polski. Biskupem diecezji jest ksiądz biskup Krzysztof Białasik, biskup z Polski, werbista. Już czternaście piętnaście lat jest biskupem w Oruro. I większość parafii znajduje się w mieście Oruro i tylko niektóre nieliczne są na wioskach, dlatego że to są góry, więc większość ludzi się gromadzi w mieście. Co jest charakterystyczne dla Kościoła? Kościół żyje. Naprawdę w kościele podczas każdej mszy świętej przychodzi bardzo dużo ludzi, w niedzielę, na mszach świętych z młodzieżą. Tak jak ja pracuję w katedrze od trzech lat, więc też widać tą, po prostu to życie. Każdą niedzielę na wieczornej mszy świętej dla młodzieży jest cały kościół, wszystkie ławki są wypełnione. Jakieś drogi krzyżowe czy msze święte, wspólnotowe, jakieś uroczystości, Kościół jest pełny. I to, to cieszy. Też mamy w Oruro liczną grupę ewangelizacyjną De Colores, które powstały w, w Hiszpanii. Nawet oni mówią, że Ojciec Święty Franciszek też należy do De Colores. Też prężnie działają, pomagają w kościołach, pomagają kapłanom. Do tej grupy należy dużo kapłanów i ta grupa ma spotkanie u nas w domu każdy poniedziałek. I przychodzi na takie spotkanie około stu do dwustu osób. Ludzie w różnym wieku. Są i mężczyźni, i kobiety, dzieci, dorośli, młodzież. Spotkanie wygląda, zawsze jest Różaniec, modlą, modlą się na różańcu albo koronkę do Miłosierdzia Bożego. No właśnie tutaj chcę powiedzieć, że w, w Oruro nawet mamy, mamy kościół pod kaplicę pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego. I ten kult Miłosierdzia Bożego jest bardzo poszerzony. Wszyscy znają, wszyscy słyszeli o świętej Faustynie. Tak samo bardzo szanują i wspominają świętego Jana Pawła drugiego, który w swojej pielgrzymce do Boliwii też był w Oruro. I nawet to zdjęcie, które znane jest, gdzie Ojciec Święty jest w takim kasku górniczym, w to właśnie tam w Boliwii, no to właśnie było zrobione w Oruro. I wiele osób, którzy byli wtedy na mszy świętej z Ojcem Świętym, to pod koniec, wydaje się, osiemdziesiątych lat, wspominają to wydarzenie. No i teraz staraniami księdza biskupa też jest zbudowany kościół pod wezwaniem świętego Jana Pawła drugiego. Więc też tak polskość, może, no może też, że mamy w, w samym mieście cztery zgromadzenia polskie, są i siostry dominikanki z Zielonki, siostry Jezusa Miłosiernego, siostry Urszulanki, też są siostry Albertynki, no i my. Więc tam mamy też misjonarzy z Polski, z Kościół Polski tam jest znany. I powiem tak, że kapłani, którzy, którym udało się pobywać w Polsce, taki między innymi proboszczowi, naprawdę przyjechali bardzo zbudowani z Polski i próbują w tym, w swojej działalności, w swojej służbie jakby też gdzieś mniej więcej brać jako wzorce, nie? Te, co przywieźli z Polski. No ale tak o Kościele, co jeszcze mogę powiedzieć? Wierzących jest dużo. Można powiedzieć, praktycznie wszyscy wierzą. Tylko czasami to jest pytanie, w kogo i jak wierzą. Przychodzą do kościoła, jak, jeżeli są msze święte za zmarłych, przychodzą całymi rodzinami, znajomi. Wiele osób przychodzi na tą mszę świętą, chociażby w życiu nie mając innych, nie mając sakramentów. Nie? Każda parafia ma swoją katechezę, są katechiści. Na przykład w katedrze mamy ponad sto katechistów, którzy przygotowują dzieci i młodzież do pierwszej komunii świętej i do bierzmowania, później do sakramentu małżeństwa, czy też do chrztu. Więc katechiści to są, nie są teolodzy, nie są katecheci, to są po prostu młodzież, dorośli, którzy chcą się dzielić swoją wiarą, przeżyciem swojej wiary z innymi. I katecheza przy parafiach polega właśnie na takim przygotowaniu, przede wszystkim na te dwa poziomy, przygotowanie do sakramentu pierwszej komunii, świętej spowiedzi i do sakramentu bierzmowania. No i ta katecheza trwa dziewięć miesięcy, tak jak rok szkolny. Mają spotkania i przygotowują się. No i później niestety nie ma kontynuacji tej katechezy, tak jak mamy w Polsce, że katecheza teraz, religia jest w szkole na każdym etapie, czy jak kiedyś wcześniej była w salkach, więc to też obejmowało każdy etap. Natomiast tam w parafiach, każda parafia ma swoich katechistów, którzy przygotowują dzieci, młodzież do sakramentów, natomiast to jest tylko takie dwa fragmenty w życiu, nie? Co no, wydaje się, że to jest fajne, że jest, piękne, że wiele osób chcą się dzielić swoją wiarą, ale tego jest za bardzo mało dla takiego no, życia religijnego bardziej pogłębionego. Natomiast y, chciałabym tutaj kilka słów powiedzieć, że tak jak wspomniałam, że Boliwijczycy są bardzo wierzący, wszyscy wierzą, no ale właśnie w kogo i jak. Większość rodzin jeszcze z wiosek, ci, którzy pochodzą z wiosek wiejskich, wynoszą z domu tradycję, taki kult oddania, składania ofiar dla Pachamamy. Pachamama to jest Matka Ziemia. Miesiąc sierpień jest poświęcony dla Pachamamy. I tak z jednej strony czczą, mają wielkie nabożeństwo do Matki Bożej, do świętego Jakuba, do świętego Michała Archanioła, do Krzyża Świętego. Natomiast z drugiej strony jeszcze bardzo głęboko w wielu osobach jest zakorzeniony ten kult składania ofiar dla Pachamamy, dla Matki Ziemi. Bo Matka Ziemia nam daje. Jakby może gdzieś tam brak tej katechezy takiej pogłębionej, nie? Że no Matka Ziemia nic nam nie daje, jeżeli Pan Bóg nie pobłogosławi. Matka Ziemia to też jest stworzenie Boże. Więc ten, po prostu ta chwila jakby tej takiej katechezy, no może gdzieś jeszcze tego brakuje. I przykładem jest sanktuarium Matki Bożej Socavón, jakie mamy w Oruro, gdzie jak się wchodzi do sanktuarium na lewo, to jest normalnie kościół, ołtarz, gdzie odprawiane są msze święte, natomiast na prawo jest wejście, tak jak kościół sanktuarium, sanktuarium jest wybudowany na kopalni, więc jest wejście w kopalnię, kopalnię, która wcześniej była wydobywana siarka, więc ten zapach jeszcze, jeszcze czuć dosyć. I wiele osób przychodzi tam, by składać ofiary dla Tio, wujka. Więc uważają, że żeby była równowaga w przyrodzie, we wszystkim, to muszą złożyć ofiarę i dla Pana Boga, i dla tego wujka, jakby włodarza, tego gospodarza podziemia.
I, i można właśnie zobaczyć, jest figura, jakaś mumia, figura nie wiadomo kogo, jakiegoś niby człowieka i, i pod tą figurą składano ofiary z koki, z papierosów, z, często z alkoholu, jakieś palone pieniądze. No i też ludzie na, na wioskach, na polach składają ofiary, palą, robią ołtarzyki, później to spalają. Na ołtarzykach są różne zioła, są jakieś, no właśnie między innymi koka, pieniądze, też jakieś papierosy, jakieś prośby może gdzieś tam, ale nie napisane, tak jak większość ludzi na wiosce nie umieją pisać, więc można kupić swoje pragnienia, które chcesz, można kupić w takich, takich kwadracikach, gdzie jest narysowane, co chcesz, czy samochód, czy maszynę, czy dom, więc to kupują na rynku wiedźm. Między też można tam kupić trup lamy, albo niemowlę, no zazwyczaj to niemowlę takie wyciągnięte prosto z łona matki. Też składają do dziś dnia ofiary z, z lam przy budowaniu budynku. W niektórych regionach są składane też ofiary z ludzi, jeszcze do dnia dzisiejszego. Więc to jest tak, że wierzą, wierzą, wierzą wszyscy, nie? Ale y, głębia ich wiary i mm, ta właśnie prawdziwość wiary, w kogo wierzą i jak wierzą, to jest do dziś dnia jest pod wielkim znakiem zapytania. Wiadomo, że od nas jako misjonarzy wymaga się bardzo dużo katechiz-, katech-, katechizacji, ewangelizacji, ale też świadectwa naszego życia. Dlatego, że na siłę już widziałyśmy, widzimy w historii, że to się nie dało. Więc po prostu tylko malutkimi krokami no, jest bardzo dużo do, do zrobienia na pole ewangelizacji.